2 miesiące nie brzmi źle, jak na pożyczanie pieniędzy za darmo. Dzisiaj w dyskusji Kamil Jaszczak. Kamil, jak Cię przedstawiać? Jesteś specjalistą.
Spraw pozyskiwania szeroko rozumianego finansowania dla działalności gospodarczych. Czy to finansowanie bankowe, kredyty z Unii Europejskiej, czy dotacje.
Okej. Czyli rozumiem, dotacje, kredyty dotowane z Unii Europejskiej to jest coś, co wyłożysz nam tutaj dodatkowo, poza takimi standardowymi rozwiązaniami inwestycyjnymi, które można uzyskać. No teraz już zdążyliśmy chwilę porozmawiać, jest takim hitem aktualnym ta pożyczka rozwojowa. No, to, co w niej interesujące, to chyba najbardziej oprocentowanie.
Zdecydowanie tak. Pojawiła nam się na województwo pomorskie szeroko rozumiana pożyczka inwestycyjna. Co prawda tam jest dużo gwiazdek, które mówią, kto może uzyskać to finansowanie i na co.
Jak zwykle.
Dokładnie tak. Natomiast oprocentowanie jest stałe, nie zawiera żadnych dodatkowych opłat i zaczyna się od 1,88 do maksymalnie 4,73. Jest to stałe oprocentowanie.
Ale czekaj, czekaj, 1,88 to brzmi jak pieniądze za darmo.
Praktycznie tak. Dostajemy kapitał prawie za darmo na szeroko rozumiany rozwój działalności gospodarczej. To jakie jest oprocentowanie na samym końcu decyduje trochę, czym się firma zajmuje i na co chce wydatkować, ale absolutnie każda firma jest inna, więc indywidualnie musimy przeanalizować każdy przypadek, żeby określić, z czego może skorzystać.
Okej, no ale tego rodzaju pożyczki rozwojowe rozumiem, że były dostępne już w latach poprzednich, tak?
Dokładnie, dokładnie tak. Można je na pewno przeznaczyć na zakup środków trwałych, które pomagają rozwojowi działalności gospodarczej, na cyfryzację, na automatyzację, na inwestycje w przemysł 4.0, ale również dosyć ciekawym rozwiązaniem jest to, że możemy uzyskać fajne oprocentowanie na poziomie 1,88 dla startupów, czyli dla firm, które nie ukończyły 2 lat działalności.
Okej, no ale powiedz mi, no bo teraz wiesz, to jest dużo informacji, no nie każdy będzie w stanie się po prostu odnaleźć w tym, czy to jest do niego dopasowane. Z takich praktycznych rzeczy, jeśli chodzi o rzeczy zrealizowane, nie wiem, w zeszłym roku, 2 lata temu, jakieś takie najciekawsze projekty albo najbardziej popularne przedsięwzięcia, którymi posługują się przedsiębiorcy?
Najczęściej jest to na otworzenie nowej filii, nowej siedziby firmy, na przykład na wyremontowanie nowej siedziby firmy, zakup nowych środków trwałych, maszyn, urządzeń, wprowadzenie nowej usługi.
Dobra. Czy samochód też się liczy jako maszyna, czy nie?
Samochód jest dosyć specyficznym, jest pojazdem i na chwilę obecną można kupić tylko i wyłącznie elektryk.
Czyli można w ramach tej pożyczki półto, nie wiem, 1,8%, 2,36, tutaj mam zapisane, można za to kupić samochód elektryczny?
Akurat samochód elektryczny będzie objęty standardowym oprocentowaniem, czyli 3,77, ale tak.
No ale 3,77 to jest bardzo tanio w porównaniu do tego, ile kosztują realnie leasingi na tego rodzaju samochody.
Dokładnie tak. Jest to dużo tańsza alternatywa w zasadzie dla po prostu firm.
Dobra, i teraz pytanie, czy jakby skorzystanie z tego kredytu dofinansowanego ze środków unijnych, tak go nazwijmy, powoduje to, że nie możesz już korzystać z dopłaty typu tej Mój Elektryk, czy jak to tam się nazywało?
Tak, znaczy trzeba pamiętać, że niezależnie od tego, z jakiego projektu unijnego korzystamy, czy to z kredytu, czy z dotacji, na jeden środek trwały, na jeden zakup można skorzystać tylko z jednego formy finansowania, czyli albo z dotacji, albo po prostu z pożyczki. To jest mniej więcej to samo, co w sklepach, kiedy idziemy na zakupy, promocje nie łączą się ze sobą.
No dobra, ale jeżeli ktoś chce kupić to elektryczne Porsche, no to ono kosztuje tam zdecydowanie więcej ponad limit Mój Elektryk, no to i tak by z tej dopłaty nie skorzystał.
Tak, aczkolwiek trzeba pamiętać przede wszystkim o tym, że każdy zakup powinien być rozsądny, adekwatny do danej inwestycji. W związku z powyższym musimy uargumentować, dlaczego akurat taki samochód chcielibyśmy zakupić i czy nie możemy w to miejsce kupić samochodu tańszego.
Okej, no i teraz z drugiej strony jakby tak podchodząc już racjonalnie do tematu, chcąc kupić samochód dostawczy, który będzie jeździł gdzieś tam okolicznie i będzie on elektrykiem, on i tak będzie kosztował ponad to 200 tam ileś tysięcy, więc prawdopodobnie z dopłaty do tego mojego elektryka nie skorzysta, ale tutaj już mamy tutaj przestrzeń na to, żeby faktycznie skorzystać z taniego finansowania na zakup tego pojazdu.
Jeśli chodzi o samochody dostawcze do 3,5 tony, tak, aczkolwiek nie dla każdej też firmy. Musimy przeanalizować tak naprawdę każdy przypadek. Firma transportowa tego nie jest w stanie skorzystać, ale jeżeli ja jestem producentem albo dowożę towar do moich klientów, to już jestem w stanie z takiego projektu zakupić taki samochód.
Rozumiem. No dobra, ale jeżeli ja jestem na przykład jakimś usługodawcą lokalnym, typu robię paznokcie, jestem podologiem lub cokolwiek innego, po to, żeby dojeżdżać jakby punktowo do klientów.
To możesz zakupić samochód na przykład, jeśli do klienta. Dokładnie tak.
No bo teraz zobacz, takie usługi, które no my mieszka...
Pod warunkiem, że takiego samochodu nie miałeś i nie miałeś takiej usługi. Ponieważ to
No nie mia... no jakby rozumiem, że nie masz tej usługi z dojazdem do klienta.
do klienta, czyli jeżeli nie masz samochodu, bo jeżeli dojeżdżasz z samochodem w tej chwili jakiejś marki X i ci się znudził ten samochód i chcesz po prostu mieć nowszy, to nie jesteśmy w stanie tego zakupić.
Mhm. No dobra, ale jesteśmy duzi, wiemy, że tutaj chodzi o kwestię argumentacji.
Dokładnie tak. Ale na przykład możesz chcieć zatrudnić jakiegoś pracownika, który już nie ma takiego samochodu i możesz z tego skorzystać.
Oczywiście. Ja tutaj patrzę na to z perspektywy tego, że takich osób, które świadczą usługi, małe usługi, szczególnie w dużym mieście, no bo mieszkamy jednak w dużych miastach, no tych usługodawców jest dużo. W małych miejscowościach tych usług jest znacznie mniej. Na wioskach już w ogóle nie powiem, bo tam zazwyczaj nie ma niczego. I teraz często zauważam, że osoby, które świadczą usługi lokalnie, zaczynają szukać rozwiązań na nowych klientów, właśnie kierując się do małych miejscowości i faktycznie zakup pojazdu, doposażenie go na to, żeby móc świadczyć usługę lokalnie, może być naprawdę świetnym rozwiązaniem.
W połączeniu jeszcze z cyfryzacją i automatyzacją w firmach, co jest w zasadzie kluczowe w dzisiejszych czasach, jest to na pewno fajne rozwiązanie.
Jeżeli właśnie jesteśmy przy cyfryzacji, czy tego rodzaju pożyczki, czy jakiekolwiek inne dotacje Na rozwój Twojego przedsiębiorstwa w usługach online, w marketingu online, w social mediach, czy na tą sferę jesteśmy w stanie znaleźć jakieś finansowanie?
Jak najbardziej tak możemy. Taki cel jest objęty tym niższym oprocentowaniem właśnie 1,88. Możemy to również łączyć ze sztuczną inteligencją czy z przemysłem 4.0.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że ja jako Paweł Kopeć prowadzący swoją firmę czy firmy i chcący, nie wiem, zaistnieć w mediach społecznościowych, no wiedząc, że kosztuje mnie to jakąś ilość kapitału i planuję tutaj rozwój, jakąś ekspansję, mogę realnie skorzystać z kredytu 1,88%.
Dokładnie tak, na cele związane z tą inwestycją, którą będziesz w zasadzie realizował.
Wiesz, no mamy tutaj kilka sprzętów, które stosunkowo dużo kosztują, więc no, każda inwestycja, nawet jeśli chodzi o ten temat social mediów, po tej stronie takiej technologicznej czy technicznej jakby jest dość droga, ale z drugiej strony mamy też obsługę nas jako przedsiębiorstwa przez inne firmy, które tym się zajmują. Rozumiem, że to też moglibyśmy sobie sfinansować.
Jak najbardziej tak. Ważnym też aspektem w ramach tego oprocentowania najniższego 1,88, co warto podkreślić, to są firmy startupy do 2 lat działalności gospodarczej. Często te podmioty nie mogą dostać finansowania bankowego. W związku z powyższym te firmy są wykluczone i muszą korzystać tylko z własnych środków. Tutaj natomiast te cele inwestycyjne mogą realizować na dużo niższym w zasadzie kapitale.
Ok? I teraz jak jesteśmy przy wykluczeniach, kto na pewno tego finansowania dostać nie może?
Nie mogą dostać firmy, których działalność jest nie do końca wizerunkowo dobra albo zdrowotnie, czyli producenci papierosów, alkoholów, branża erotyczna,
Hazard.
hazard czy sprzedaż różnego rodzaju narkotyków, nie wiadomo w jakim rozwiązaniach, dopalaczy i tak dalej.
A, w jakimś tam innej nazwie.
To jest w zasadzie wykluczone.
Czyli rozumiem, lombardy pewnie też, no bo to tak jak w branży finansowej też tam pewnie.
Niekoniecznie. To byśmy musieli dokładnie generalnie przeanalizować, na co taki lombard chciałby pozyskać generalnie takie finansowanie.
Okej, a gdybyśmy chcieli zrobić akcję typu Budda, czyli ja teraz kupuję samochód, wystawiam go na aukcję i będę robił przekręt na wacie, rozumiem, że tutaj na razie jesteśmy ok.
Nie jesteśmy ok, ponieważ jeżeli już zaczynamy tego typu rzeczy robić, to prawdopodobnie nie dostaniemy zaświadczenia z Urzędu Skarbowego o niezaleganiu, albo będziemy na czarnej liście, w związku z powyższym w takie rzeczy się nie bawimy.
No to przed, ja mówię przed tym, zanim wpadniemy.
Okay.
Okej, no dobra, wydaje mi się, że te po tej pożyczce obrotowej mamy. Gdybyśmy mieli ten Temat pożyczki obrotowej podsumować w takich prostych kilku pytaniach i odpowiedziach, to mam je tutaj spisane, czyli Kamil, ile można dostać pieniędzy?
Maksymalna kwota to jest 2 miliony złotych, aczkolwiek to jest maksymalnie też gdzieś do 80% wartości zabezpieczenia, bo trzeba zaznaczyć, że te pożyczki wymagają zabezpieczenia w postaci nieruchomości. Jeżeli takiej nieruchomości nie ma przedsiębiorca, to może użyczyć to osoba trzecia albo udziałowiec czy właściciel w zasadzie firmy.
Ok. Jakie jest w takim razie docelowe oprocentowanie?
1,88 się zaczyna, natomiast maksymalnie może wynosić 4,73.
Dobra. I podsumowując, na co można przeznaczyć środki?
Na szeroko pojęty rozwój w działalności gospodarczej.
Ok. Dla kogo to jest? I kto ma największe szanse?
Dla prawie każdych firm, które chcą się po prostu rozwijać. To, co jest też istotne, to to, że każdą złotówkę z tych pieniędzy później trzeba rozliczyć, trzeba mieć na nią fakturę, czyli nie może to być na bieżący cel, ale mamy na to aż 9 miesięcy.
Nie za dobrze.
W związku z powyższym możemy ten projekt całkiem długo realizować i możemy również zawnioskować o to, żeby przez pierwsze pół roku tego kredytu w ogóle nie spłacać, ponieważ jesteśmy w tym procesie przygotowywania inwestycji.
Ok. Jaki jest czas realizacji tego przedsięwzięcia? No bo wiemy, że ruszyło 21 października, ale od dzisiaj, kiedy możemy spodziewać się pieniędzy, jeżeli wszystko zrobimy dobrze, nadajemy się i tak dalej.
Jeżeli składamy z klientem wniosek kompletny, z pełnym biznesplanem i opisami, to czas na analizę szacujemy w tej chwili, że będzie trwał około 5-6 tygodni.
Ok, i potem?
Podpisujemy umowę, środki zostają nam wypłacone na rachunek i mamy 9 miesięcy na ich wydatkowanie.
Czyli realnie w ciągu 6-7 tygodni, przyjmijmy z jakimś tam zapasem, jesteśmy w stanie mieć kasę.
Uznajmy, że to będzie 2 miesiące.
Uznajmy, że będzie 2 miesiące. 2 miesiące nie brzmi źle, jak na pożyczanie pieniędzy za darmo.
Dokładnie.
Dobra, jakieś ekstrasy, jakieś dodatki, tutaj byś dodał coś takiego, na co warto zwrócić uwagę?
Na pewno warto się po prostu odezwać, napisać krótką wiadomość, żebyśmy zweryfikowali, czy dane przedsiębiorstwo może uzyskać takie środki, a nawet jeśli okaże się, że w danym projekcie nie jesteśmy w stanie z takiego projektu skorzystać, to my i tak będziemy do tego klienta mieli po prostu informację, na co te środki chciał przeznaczyć. Jeśli pojawi się w najbliższym czasie jakiś program, który będzie spełniał oczekiwania danego przedsiębiorcy, to zaproponujemy mu nowy program, a jeśli chodzi o województwo pomorskie, to w najbliższym czasie trochę tych projektów jeszcze będzie.
W porządku. Teraz w zależności od tego, w jaki sposób dotarłeś do tego materiału, to będziesz miał albo formularz kontaktowy w linku wiadomości mailowej, albo w profilu moich mediów społecznościowych również znajdziesz po prostu formularz zgłoszeniowy, gdzie możesz uzupełnić swoje dane. Wpisujesz tylko i wyłącznie, że chcesz zgłosić się na tą pożyczkę rozwojową i jak najszybciej się z Tobą skontaktujemy.